Łączyła nas linia tramwajowa przecinająca stare miasto i rzekę. W kierunku południowym, zawsze widoczne. nad resztą miasta górował olbrzymi pałac kultury. Był łagodny wieczór, może ostatni taki w tym roku. Ruszyłem na starówkę, gdzie już pogaszono światła na noc. Całujące się pary siedziały na stopniach pod kolumną Zygmunta. Stały oparte o mury. Odbudowanego zamku królewskiego. Teraz stoimy przed budynkiem pani Koleckiej. Jesteśmy na woli. Mi na woli bardzo zależało, no bo właśnie moja ciocia Cesia tu mieszkała. Naprawdę czułem, że tu się kiedyś coś działo. Czekaliśmy pod neonem restauracji. Duży, czerwony, niby otręczny napis mozaika, jak światło przewodnie dla czegoś lepszego i nowocześniejszego. Mogłoby rozjaśnić nasze życie. Rozmawialiśmy z Rafałem, ale myślami byłem nieobecny. Chodziło mi o to, żeby pokazać też symbolicznie że stoją po dwóch różnych stronach. Tym razem woda ich dzieli.